Cześć, jestem tu pierwszy raz na China Joy. Wszystko robi ogromne wrażenie, same niespodzianki.
China Joy to jedno z największych wydarzeń poświęconych cyfrowej rozrywce w Chinach. Na targach możesz zagrać w gry na miejscu, przetestować najnowocześniejsze sprzęty, spotkać się z ulubionymi postaciami z anime oraz kupić wymarzone gadżety i pamiątki. To prawdziwy raj dla fanów gier i popkultury.
Choć nie jestem zapalonym graczem ani fanem anime, ale naprawdę czuć tu nietuzinkową atmosferę i młodzieńczą energię. Wszędzie taka nowoczesna kultura rozrywki w całej okazałości.
Różnorodne postacie z anime i gier dosłownie wyskoczyły z wirtualnego świata i stanęły przed nami. To chyba właśnie największa niespodzianka i najmocniejsze wrażenie dla odwiedzających. W hali targowej znajduje się też specjalna strefa poświęcona chińskiemu konkursowi innowacji w grach. Poza standardowymi kategoriami, takimi jak najlepsza oprawa graficzna czy projekt gry, pojawiły się tu też bardziej wyjątkowe nagrody. Na przykład za największą wartość społeczną, najlepszą grę z potencjałem na rynkach zagranicznych, czy na twórcze wykorzystanie kultury chińskiej. To inspirujące miejsce, które zachęca twórców do sięgania po lokalne inspiracje i tworzenie gier z sercem i pasją. Zauważyłem, że przyjechało tu też wielu graczy i wystawców z zagranicy. Ludzie o różnych kolorach skóry rozmawiają tu o jednej wspólnej pasji.
Cześć wszystkim, jestem Kacper z Kuciao i dzisiaj jesteśmy na China Joy wraz z trzema naszymi klientami. Po lewej stronie mamy Cyber Temple, tutaj mamy The Arcade Crew z grą Abyssus i tam mamy Egosoft z grą X cztery. Jesteśmy tutaj po to, aby oczywiście posłuchać opinii e, naszych e, tutaj, e, że tak powiem, graczy z Chin i to jest dla nas najważniejsze, ale oczywiście też również to, aby wypromować nasze gry.
Poza atrakcjami dla fanów rozrywki cyfrowej, China Joy oferuje również ogromną platformę dla firm z całego łańcucha branży.
Można tu zorganizować własny pitch, wymieniać się doświadczeniami z innymi twórcami i nawiązać cenne kontakty. Niezależnie od tego, czy chcesz promować swoją grę na rynkach zagranicznych, kupić nowoczesny sprzęt, czy szukasz bezpiecznych rozwiązań płatniczych i systemów analityki danych. W strefie B dwa B na pewno znajdziesz odpowiednich partnerów.